Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy jechać windą Zremb zmodernizowaną przez Eurodźwiga. Jesteśmy na Zdrowej 2 w Krakowie. Tu mamy, idziemy na piętro 10, winda ze sterowaniem zbiorczym, odważnikowa. Także taka jest winda, blaszana. Także tak, tutaj jest alarm. O, śmieszne. Także tutaj jest winda. Są drzwiczki. Sterowanie zbiorcze oczywiście. Idziemy. Cześć, tutaj babcia jest. Tutaj taka podłoga babcia pokazuje. I dziewięć. I 10. Idziemy. O. Dobra, wychodzimy sobie zobaczyć widok. Jest konieczny dla mnie. O. Zremb, kombinat dźwigów osobowych, tylko że jest zmodernizowany. O, tutaj proszę. Zamknięte. O, winda pojechała. Nic nie szkodzi, ale idziemy sobie tutaj zobaczyć. O, proszę, tutaj jest otwarte. Oj. Jak widać, widoki piękne. Na ulicy tam jest Prądnicka. Kawałek Prądnickiej. Proszę. Czekajcie, zrobimy cięcie na chwilę. Dobrze, już jestem tutaj, jak wygląda, tak? Widoki są piękne, tak jakby pole widokowe. Tam widać bloki 16-piętrowe, do których może kiedyś się udamy. Jak widać. Tutaj tak wygląda. Podobny widok jak z mojego, ale... No jest wysoko. Jest. Tam jest szkoła trzypiętrowa. Jak widać, dobra. Idziemy teraz sobie na dziesiąte. O, tutaj jest syp taki. Idziemy na dziesiąte, babcia. Chodź na dziesiąte. No jedziemy windą, chodź, jedziemy windą. Dobrze, bo tak to ten filmik się przerodzi jako widoki, a nie winda. A filmik jest związany z windą. Także będziemy jechać na parter. Ona jest na czterech linach. Sterowanie zbiorcze. UP, ATM. To światło. O, winda jest na dziewiątym. Ktoś wysiadł. O, dobra, winda jedzie.
Dobrze. Dobrze, wchodzimy. Tak, babciu. O, to jest krzywka. Znaczy rygla. Jak jest zachodzie, jedziemy na parter. Siema, nie Siemaszki, przepraszam, tylko Zdrowa 2. Winda Zremb, zmodernizowana przez Eurodźwig, jak widać. Polecam przyjść sobie zobaczyć windę. Tutaj właśnie jest taki dziwny ten. 4, 3, 2, 1 i 0. Dobra. Ojej. Z windy. Proszę, tutaj jest ten. Proszę. Jak się odcinek spodobał, łapka w górę, sub, dzwonek. Widzimy się w kolejnych odcinkach i strzała.